P A Nova od dawna z sukcesem realizuje inwestycje handlowe na Śląsku, czego najlepszym przykładem jest Państwa najnowsza inwestycja w Ząbkowicach Śląskich. Jakie będą kolejne kroki w regionie?
Otwieramy za półtora miesiąca park handlowy w moim obecnie mieście, w którym mieszkam od trzydziestu lat, w Pyskowicach, gdzie mamy kilku najemców. Już czynny jest spożywczy Aldi. Natomiast siódmego marca otwieramy podwoje dla Sinsaya, dla C C C, dla R T V A G D, dla Pepco, dla Action. Także mamy taki miks najemców, no w stu procentach wynajęte siedem tysięcy metrów kwadratowych i to na takie miasto kilkunastotysięczne akurat jest wystarczające.
Teraz planujecie wejście na nowy rynek i w nowy sektor.
Patrzymy na jakby dwa segmenty w tej chwili w budownictwie, na budownictwo mieszkaniowe. Jesteśmy w posiadaniu przepięknej działki, no niestety nie na Śląsku, ale w Przemyślu, nad samym Sanem, bardzo ładnie położonym i tam chcemy wybudować około stu trzydziestu mieszkań. Natomiast na terenie Śląska, no, który jest terenem, regionem mocno poprzemysłowym, patrzymy na tereny do rewitalizacji, patrzymy na tak zwane plomby, czyli na budownictwo mieszkaniowe, które mogło, jest oczywiście zdecydowanie mniejsze niż dwadzieścia dziesięć tysięcy P U M u, natomiast jest to budownictwo na dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści mieszkań, które wpasuje się po prostu w istniejącą tkankę miejską, w tereny poprzemysłowe. I też patrzymy na tereny, które można zrewitalizować pod kątem i mieszkaniówki, i usług, taki miks.
Czy chcecie Państwo, żeby ta mieszkaniówka stała się takim mocnym filarem e, portfela P A Nova?
Mamy na terenie i Polski, i Śląska bardzo dużych, mocnych graczy, którzy budują od lat no, tysiące metrów, więc my bardziej chcemy być tacy butikowi, tacy w mniejszym rozmiarze, za to w lepszej jakości.